Założyliśmy spółkę społeczną w celu promocji fryzjerstwa w Polsce, jak i na świecie, ale przede wszystkim chcieliśmy wspierać młodych ludzi, gdy zauważyliśmy, że mało jest takich instytucji szkoleniowych, które by pomagały młodym ludziom, niekoniecznie za tak duże sumy, jak to zazwyczaj wyglądało, i chcieliśmy ich wesprzeć w tym, aby mogli się rozwijać, dokształcać, edukować i docelowo startować w konkursach i w Polsce, jak i międzynarodowych. W ramach naszej spółki zatrudniamy 10 osób na umowę o pracę obecnie. Naszym pracownikom zapewniamy pełen wachlarz możliwości rozwijania się w umiejętnościach miękkich, jak i kwalifikacjach zawodowych.
Moim marzeniem było wzięcie udziału w konkursach międzynarodowych. Dzięki tej pracy mam tą szansę.
Fryzjerstwo jest naszą tradycją rodzinną, a założenie tej spółki jest jej kontynuacją i odpowiedzią na potrzeby rynku i młodych ludzi, którzy marzą o tym, aby zostać świetnym stylistą.